Pierwszy konflikt w Tańcu z Gwiazdami. Poszło o tancerkę. Przygotowania do piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami ruszyły pełną parą. Gwiazdy, które zgodziły się na udział w show, już planują strategię, która pozwoli im wygrać. Oczywiście jej najważniejszym elementem jest trener, czyli tancerz, który będzie ich prowadził na parkiecie. Nic więc dziwnego, że o tych najlepszych wybuchają spory. Tym razem najbardziej rozchwytywana okazało się tancerka, która w czternastej edycji programu rzuciła widzów na kolana. Kto to taki? Trwa odliczanie do startu piętnastu edycji Taniec z Gwiazdami w Polsacie. A wszystko dlatego, że czternasta edycja popularnego show okazała się wielkim hitem. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Jury przeszło gruntowną metamorfozę, z programu odeszli Andrzej Grabowski, Andrzej Piaseczny i Michał Malitowski, a ich miejsce zajęli Ewa Kasprzyk, Tomasz Wygoda, Rafał Maserak i niezastąpiona od lat Iwona Pawlowicz. Po zaciekłym finale program wygrała Anita Sokołowska, która tańczyła z Jackiem Jeschke. Kto wystąpi w piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami? Lista nazwisk. Po tym sukcesie Polsat postanowił iść za ciosem i zapowiedziano, że jesienią show powróci na antenę. W nowym sezonie show Polsatu mają się pojawić Julia Żugaj, Filip Bobek, Natalia Nykiel, Piotr Świerczewski, Majka Jeżowska, Michał Meyer, Anna Maria Sieklucka, Filip Lato, Olga Bończyk, Rafał Zawierucha, Vanessa Aleksander i Maciej Zakościelny. Walka uczestników o trenerów w Tańcu z Gwiazdami. Oczywiście wszystkie gwiazdy, które zdecydowały się podpisać kontrakt z Polsatem, chcą wypaść jak najlepiej. A to może się udać tylko dzięki najlepszym tancerzom, którzy będą ich trenować, a potem prowadzić na parkiecie. Oczywiście największym uznaniem cieszą się ci, którym udało się zaprowadzić swoich podopiecznych do finału lub wygrać program. Tym razem wielkie powodzenie wśród gwiazd mieli nie tylko Jacek Jeschke czy Michał Danilczuk. Okazało się bowiem, że aż trzech panów warunek swojego uczestnictwa uzależniła od występu z Sarą Janicką.
Dwudziestoośmioletnia mistrzyni tańca w czternastej edycji show partnerowała Krzysztofowi Szczepanikowi. Widzom szczególnie zapadło w pamięć ich tango, za które dostali najwyższe noty od jurorów. Nic więc dziwnego, że tym razem aż trzech sławnych aktorów rywalizowało o taniec z Sarą. Jak udało się nam dowiedzieć, po długich negocjacjach w końcu postanowiono, że utalentowana Sara Janicka zatańczy z Maciejem Zakościelnym.